Dzień dobry, witam się z Wami czwartego listopada. U mnie najwyższa pora była na zmianę ściółki w kurniku. Do tej pory miałam trociny, a dzisiaj rozsypałam sobie ściółkę lnianą. Pierwszy raz jest u mnie i jestem ciekawa, jak się sprawdzi, ale taka ściółka ma bardzo dużo zalet. Tutaj mam worek sto litrów, zużyłam trochę ponad połowę. Mój kurnik ma około dwa i pół metra kwadratowego, więc troszkę tej ściółki się tutaj zmieściło. Tam z tyłu, gdzie są grzędy, wrzuciłam tego trochę więcej, tu z przodu mniej. Zaraz pewnie moje predatory tutaj wpadną i będą to sobie wszystko przegrzebywać. Nie posprzątałam jeszcze tylko tam, ee, o Jezus Maria, gniazd, więc muszę jeszcze się wziąć tam do posprzątania. To wygląda tak, to żadna reklama, kupione za swoje, sto litrów, około dwudziestu kilogramów, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć euro, czyli właściwie jak na te tutaj standardy nie tak drogo, ale też nie tak tanio, jeżeli ktoś używa tego dużo. Ale wygląda zacnie, nie pyli, nie jest ostre, nie będzie się podobno wbijało kurkom w łapki. No i zobaczymy. Trochę się obawiam, że będzie to się sypało do karmnika, ale no zobaczymy. Dajcie znać, czy macie doświadczenie z takim, z taką ściółką.